Hej kochani, witajcie w kolejnej części tego. To jest film urodzinowy i dopiero teraz widzicie, no bo ja robię przerwy, bo nie jestem jakoś super reprezentatywna, ale kubki z kina to chciałam wam pokazać, bo są nowe. Nie wiem, czy ten Jurassic yy, wam pokazywałam, ten Jurassic World, tak? Ale pokażę wam jeszcze raz, jeśli już widzieliście, ale nie wydaje mi się, żebym pokazywała. I tutaj jest właśnie taki nadruk z tymi dinozaurami. I do tego jest e, figurka. Nie wiem, czy to jest ostre w ogóle. Mam nadzieję. Tu jest jakiś, jakiś dinozaur. Właśnie dawali tutaj do tego kubka. Także to jest pierwszy. E, ostatnio jeszcze wyszła premiera. Ja muszę te filmy, słuchajcie, ponadrabiać, naprawdę. Chciałam iść na y, Vinci dwójkę, bo wyszła właśnie y, ta druga część od tego kultowego polskiego filmu. Też bym się chciała wybrać na, na co? Na Supermana. I jeszcze bym chciała na te właśnie Bad Guys, te co wam zaraz pokażę. Tylko mam już te kubki, bo one się, wiecie, wyprzedają i potem by już nie było takiej możliwości. No i wyszły też ostatnio, słuchajcie, smerfy. No to jest smerfetka taka z założonymi rękami. Tutaj właśnie na, na nadruku widać te smerfy lepiej. Także to jest drugi kubek ten ze smerfów. No i trzeci to jest ten Bad Guys, tylko ma taką dziwną słomkę, słuchajcie, wykrzywioną. Eee, I to mi się udało, słuchajcie, fartem e, ten, bo byłam około godziny dwudziestej drugiej e, właśnie w kinie. I tak patrzę, no bo tam jest taka specjalna półeczka i tak mi przykuło uwagę, że mówię, co to coś nowego jest, no i się okazało, że to z tego Bad Guys dwa. E, właśnie z tego, z tej bajeczki. I, i tu są te, te zwierzaki, które są w tym filmie. <laughs> Tylko że y, nie wszystkie te zwierzaki są dostępne. Ja, mi się udało akurat y, tego wilka y, sobie tutaj wziąć do tego kubka. Także trzy nowe kubki y, do kolekcji, także cieszę się. Y, no i kochani, mam nadzieję, że moja twarz za niedługo będzie w trochę lepszym stanie, bo się zrobiło naprawdę, naprawdę nieciekawie. Eee, właśnie zamówiłam sobie, słuchajcie, dermatologa i czekam i będę to, wiecie, naprawiać, ale prawda jest taka, powiedzmy to sobie szczerze, że to wszystko to jest od mleka. To jest jakby reakcja e, mojej skóry na, e, na białka mleka, nie?
No, także... <laughs> Niby wiem, ale pójdę, bo fajnie się skonsultować, też sobie od razu, wiecie, moją skórę, niech obejrzę jakieś tam znamiona, wszystko tak hurtem załatwię. I też Was zachęcam do takiej kontroli ogólnie skóry, nie? Żeby sobie taki przegląd zrobić właśnie tych pieprzyków, czy tych zmian, które macie już od lat i je olewacie, i żeby sobie po prostu pójść i taki przegląd właśnie. No bo wiecie, to, że moja twarz jest taka, to jedno, ale, ale y, fajnie też sobie na skórze zrobić przegląd i też w ogóle innych narządów też. <laughs> Także kochani, chciałam Wam jeszcze pokazać moje ciasto, bo zrobiłam tak dobre ciasto, które smakuje normalnie jak taka prawdziwa jagodzianka, ale jest trochę w innej formie, trochę już zjadłam. Nie jest jakieś takie super do kamery, ale pokażę Wam. Jakoś tak spróbuję. E, tutaj właśnie są jagody w środku, znaczy te borówki, jest ciasto bezglutenowe. No i to jest tak dobre, że już widzicie, że pół jest zjedzone. Smakuje centralnie identyczne jak zwykła taka jagodzianka, jak sobie bierzecie w piekarni. Także wyszło mi. I, i na pewno w dzień urodzin, bo ja to nagrywam dzisiaj czwartego sierpnia i w dzień urodzin na pewno sobie jeszcze raz zrobię. No, także kochani, na razie tak. Ten film będzie się rozciągał naprawdę podobnie na tydzień, no bo chciałam właśnie w różne dni robić co innego i nagrywać Wam fragmenty. Także na razie się rozłączam i zapraszam Was do, do dalszej części filmu. Jesteśmy, kochani, w kolejnej części filmu, już w następny dzień. Ja właśnie niedawno wstałam i jest tak piękna pogoda, pokażę Wam. Może pogoda, błękitne niebo, są tylko chmurki tutaj, ale tak to jest po prostu mega cudownie. Bardzo mi spadło, wiecie, takie mm, poczucie własnego piękna, nie? Że ja najgorsze, słuchajcie, jak byłam w tym Home and You, właśnie tam, jest to świeżo po remoncie i tam, i tam, słuchajcie, yy, no jest wiadomo, świeżo po remoncie, no to są, kurde, jestem nieostra, to są wymienione yy, żarówki na te halogenowe.
No i naprawdę w tych halogenach, słuchajcie, w tych mocnych, białych, to tak mi się to podkreśliło na twarzy, że oni tam mają taką ściankę zrobioną z lustrem, że się lustro ciągnie tak po ścianie. I wiecie, tak szłam, szłam, taka nieświadoma w ogóle. I tam poszłam właśnie do tej yy, strefy, gdzie jakby do tej dalszej części w tym Home and You, gdzie właśnie były te lustra. Jak ja to zobaczyłam, mówię, ja pierdzielę, nie? Jaka ja jestem czerwona, słuchajcie. Strasznie podkreśla. No i zdecydowanie y, muszę coś z tym zrobić, żeby... Y, bo wiecie, o co chodzi, że ludzie zwracają na to uwagę, nie? Że jak mijam ludzi, to, y, to się patrzą i po prostu trochę czuję się taka, wiecie, skrępowana tym, nie? Teraz to mnie, słuchajcie, aparat rozjaśnia, bo mam okno tutaj, wiecie, i ten, ale normalnie to nie jest tak wesoło i nie jest tak przyjemnie, bo widzicie tutaj już pod innym kątem. No, także kochani, jest tak jak jest, ale się nie poddaję. Staram się po prostu korzystać mimo wszystko. Mimo... Jest piękny dzień dzisiaj. Ja nie zamierzam się smucić. Już się wypłakałam, słuchajcie, w nocy. Także nie zamierzam się smucić. Będę korzystać z tego dnia. Jest dzisiaj w ogóle... Yy... Czekajcie, jest dzisiaj piątego sierpnia. Także za dwa dni mam urodzinki. Ale mówię, ten film jest taki długi specjalnie, żeby, żeby był ciekawszy, nie? Żeby wszystkiego nie zrzucić na tamten dzień i yy, żeby był ciekawszy. Yy, I nie zamierzam, słuchajcie, się smucić. Jest ładna pogoda dzisiaj, ale ładna, słuchajcie, jest słonecznie, ale chłodno, tak nie? To jest dla mnie mega. Ja wtedy mogę robić, wiecie, najwięcej i mam radość z tego. Zrobiłam sobie warkoczyki, słuchajcie, dzisiaj. Bo zasnęłam, słuchajcie, w związanych włosach, bo jak mam rozpuszczone i te, wiecie, baby hairy i te mniejsze, kurde, jak tracę ostrość, łaskoczą mnie po twarzy, no to wtedy bardziej mnie to dokucza ten A Z S, więc lepiej, żebym miała odgarnięte, ale chcę wam powiedzieć, że no, że mimo tego, że jest teraz, wiecie, trochę problem, no to staram się widzieć plusy, nie? Że tu mi dokucza, wiecie, to atopowe zapalenie, ale jest ładna pogoda, więc sobie wyjdę, spędzę miło czas, że jakby jest trochę złego i trochę dobrego, a idę bardziej w stronę tego dobrego, nie? Więc to wam chciałam powiedzieć i też wam chciałam powiedzieć, że Boże, jak mi szaleje dzisiaj ten aparat, nie? Cały czas mi ostrość zmienia, więc jak coś, to sorry, ale nie wiem, o co mu chodzi, czemu tak się dzieje. Cały czas widzę po prostu, jak krąży ostrość i się włącza, wyłącza, nie wiem.
Chcę wam powiedzieć, słuchajcie, że tutaj naprzeciwko jakiś czas temu wam mówiłam, że yy, tam remont robili, w sensie, że ktoś sobie kupił mieszkanie i robili yy, tak jakby te wszystkie takie etapy, że jakieś gładzi, że jakieś kable, coś tam i to już zostało zrobione jakiś czas temu, potem była przerwa i teraz po paru miesiącach weszła ekipa, słuchajcie, taka typowo, no mebelki, jakieś tam drzwi, te takie ładne rzeczy, co robią, nie? Lampy montują. I słuchajcie, drugi dzień, drugi dzień w randomowym momencie, wiecie, odsłaniam okno i tak patrzę, że ci budowlańcy, znaczy budowlańcy, remontowcy, no nie wiem jak ich nazwać, że oni, słuchajcie, się opieprzają. W sensie stoją na balkonie, palą sobie, gadają. I wiecie, tam wiadomo, że mają y, prawo do przerwy, ale czemu tak się trafia, że jak ja, wiecie, akurat spojrzę sobie przez okno, to widzę, że oni się opieprzają, nie? <laughs> Także śmiesznie, bo yy, wiecie, ci właściciele tego mieszkania myślą, że no tutaj od ósmej do siedemnastej, że tam wiecie, szybko yy, robota trwa i, i robią mi to mieszkanko, a, a tak naprawdę czasami czasami się opierdalają. <laughs> Także śmiesznie. Słuchajcie, co wam chcę jeszcze z takich powiedzieć yy, innych rzeczy, że ten sąsiad u mnie z góry, słuchajcie, co się dowiedziałam, Boże, normalnie szok. Słuchajcie, że ten chłop, w ogóle zacznijmy od tego, że troszeczkę się uspokoił, tak? Była interwencja, słuchajcie, moja. Eee, była interwencja i troszeczkę się wyciszył. Wiadomo, ma takie momenty, że tam coś jeszcze ten, ale ogólnie tak na przestrzeni miesięcy, no to jest cichutko, nie? Także fajnie. Eee, ale co się dowiedziałam, słuchajcie, że bo ostatnio było y, przedłużenie umowy na kolejny rok, wiecie, i, i, i od właściciela się, słuchajcie, dowiedziałam, że ten chłop, co mieszka nade mną, to, bo to jest, tutaj chodzi taka babeczka od nieruchomości właśnie jak wynajmowała, bo to było przez agencję nieruchomości, nie? I ma to mieszkanie, chyba to na dole pode mną i to na górze jest pod, jakby pod tą babeczką, nie? I już wiedziałam, że ci, co mieszkają pode mną, ci państwo, to znają się z tym właścicielem. Ale się okazało, że słuchajcie, ten chłop, co mieszka nade mną, ten młody, co robił tutaj różne, wiecie, i imprezy, i łóżkowe jakieś sytuacje, co było słychać po prostu jego wybrankę, która później się okazało, że się rozstał. To, co wam opowiadałam, nie? Że ten chłop to jest syn tej właśnie agentki nieruchomości, nie? Że to jest jej syn.
Także śmiać mi się chciało, bo teraz właśnie jak było to przedłużenie umowy, no to się okazało właśnie, że to, że ta kobieta, co te, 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 te jakieś tam właśnie wypełnia te umowy i ogarnia to całe tutaj te wynajmowanie, to jest właśnie jej syn. Także jak przyjdzie tutaj, słuchajcie, z dokumentami, to się jej zapytam, <laughs> może, jej po, może powinnam się jej zapytać, słuchajcie, nie? Dla, yy, albo pochwalić, że pani syn ma bujne życie erotyczne, <laughs> czy coś takiego, nie? Także, kochani, mega śmieszna sytuacja i naprawdę, no po prostu polewka taka, że wiecie, nagle wszyscy się tutaj znają, nie?
Dobra, kochani, siadłam sobie, żeby tak nie stać i się nie męczyć. Bardzo dużo światła na mnie pada. <laughs> Bo mam mega odsłonięte, jest piękna pogoda, błękitne niebo. E, I chciałam wam pokazać właśnie ten mój prezent. E, może zacznę właśnie od tego, jak on był zapakowany. E, to słuchajcie, to wam pokażę. Boże, te moje włosy takie trochę, wiecie, byle jakie, bo myłam je i, i są takie nieułożone. Słuchajcie, pokażę wam. Czekajcie, może rozjaś. O, dostałam coś jeszcze? Aha, jeszcze kolejne życzenia, słuchajcie. Cały czas na Instagramie piszą ludzie i na, i na Facebooku, na tej grupce, słuchajcie, bo ja jestem cały czas na tej grupce tych fanów Eurowizji. I składali mi życzenia, graficzki porobili, pokażę wam zaraz to wszystko. Mianowicie tak, ten prezencik wczoraj był zapakowany w taki sposób. No nie. Czekajcie, żeby aparat się nie odbijał. O, taki z kokardką, taki piękny papier z balonami. Nie nagrałam tego na kamerę, więc pokazuję wam ze zdjęcia. I w środku, słuchajcie, w tym pudełku, w środku w tym pudełku, słuchajcie, były klocki. Nowe klocki Lego. Wiecie, że ja uwielbiam, bo tam za mną jest ten bukiet. Ja w ogóle lubię Lego bardzo. A też szczególnie, dlatego, że to jest z tej gry Horizon. Tutaj jest akurat wersja ta Adventure, czyli z tej e, animowanej jakby Lego wersji Horizona.
Ale no ja wszystko kolekcjonuję, wiecie, że mam planszówki z Horizona, że właśnie gry różne, jakiś remaster, jakieś właśnie te Lego. No i e, ludzie po prostu wiedzą, co ja lubię. I dostałam takie klocuszki, tylko wam pokazuję tak, bo nie mogę już przechylić tego pudełka, bo otworzyłam. Jeszcze tu z tyłu wam pokażę. I nie chcę, żeby się tam wysypało coś. Także tak to się prezentuje, taki prezent. <laughs> Prezentuję prezent. Także jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że to dostałam. Słuchajcie, sama sobie kupiłam e, grę na... Bo ostatnio trochę więcej gram na konsoli, bo pomaga mi to, słuchajcie, tak trochę... Ym, jakby to powiedzieć, walczyć z tymi moimi depresyjnymi stanami. Że po prostu jak gram na konsoli, to tak zapominam o wszystkim i de- po- pozwala mi się to relaksować. Więc y, kupiłam sobie symulator taksówki. Słuchajcie, niby się tak wydaje, że wiecie, taki <laughs> zwykła gra, ale to jest tak kapitalne, bo tam macie taką mapkę, gdzie są porozstawiani właśnie, gdzie są porozstawiani ludziki i jakby klikacie na tego ludzika i to jest wasze zlecenie, nie? Że jedziecie tą taksówką, zawozicie tą osobę od punktu A do B i wtedy za to dostajecie jakieś tam e, gratyfikacje i, i, i zbieracie poziomy, jakieś punkty, ulepszenia, można samochód sobie zmienić tak jak się chce. Także bardzo mi się to spodobało i cieszę się, bo jeszcze promocja była, słuchajcie. Aha, bo te klocki yy, to są około dwieście złotych czy sto siedemdziesiąt. A, a ta gra, co kupiłam, chciałam ją mieć fizycznie, żeby wam też pokazać, ale yy, właśnie yy, byłam w MediaMarkcie, no i nie było jej fizycznie, więc, więc kochani moi, yy, zamówiłam sobie ją tak wirtualnie. I później jak będę grała i mi się przypomni, to wam nagram, a jak zapomnę, no to, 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 to nie będzie, ale, ale yy, mam nadzieję, że mi się przypomni, to wtedy jeden kadr gdzieś tam poleci. Ten to może go to widzieliście, ten symulator. No i słuchajcie, chciałam wam jeszcze jedną rzecz pokazać, bo dostałam kartkę z życzeniami, nie? Zobaczcie, jaka kartka super. I tu jest Have a Super Birthday. I powiem wam, że dlaczego tu jest Superman? <laughs> Skoro ja jestem taką e, fanką, słuchajcie, Marvela. E, no po prostu jak wyszedł ten nowy film z Supermanem, to strasznie, strasznie mi się on spodobał. I ten aktor i w ogóle ta, ta, ta cała otoczka wokół tego, że wiecie, że ten aktor jest przystojny, ja o tym dużo mówiłam. No i z tego względu właśnie została kupiona ta akurat kartka mm, właśnie z Supermanem, więc bardzo, bardzo się cieszę. Jestem z tego powodu bardzo zadowolona.
No i to są y, tak na tę chwilę prezenty. I też chciałam wam pokazać właśnie na tej grupce. E, tylko mam nadzieję, że mi czasu wystarczy, bo składali mi, słuchajcie, życzenia. No po prostu coś pięknego. I pokażę wam właśnie, co porobili. E, je, jeden właśnie chłopak mi wysłał e, te Happy Birthday od Michała Szpaka. Pewnie kojarzycie, że kiedyś Michał Szpak nagrał takie życzenia urodzinowe e, na wideo e, dla swojej przyjaciółki chyba i to poszło takim wiralem. No może niektórzy kojarzą, o co chodzi, to dostałam to. Bo właśnie ten. Tutaj właśnie koleżanka jedna mi, bo to są reprezentanci Albanii z tego dwadzieścia pięć i mi napisała właśnie Happy Birthday. Co tu mamy? No tutaj słowne, wiecie, sto lat, nie sto lat. I jeszcze chciałam wam z takich graficznych, że tutaj mamy w ogóle takie osoby, które też bardzo często robią grafiki na te nasze wewnętrzne, wiecie, wybory, które mamy na, na grupce, bo mieliśmy tą drugą edycję tej, tej właśnie Eurowizji dla fanów. Teraz jest jakby second chance, czyli taka typowo druga szansa dla kolejnych piosenek od każdego, więc teraz też cały czas coś trwa. Zaraz, słuchajcie, jutro y, ósmego muszę siąść, bo będzie głosowanie w plebiscycie na najlepszego reprezentanta preselekcji. Także wiecie, dzieje się co chwilę, ale no dzisiaj, y, dzisiaj y, zrobili mi taką grafikę. Zrobili mi, słuchajcie, taką graficzkę z mojego zdjęcia. Właśnie wszystkiego najlepszego grupce. Bardzo, bardzo szczęśliwa naprawdę, bo tutaj wiecie, to świeczki i tak dalej. I moje zdjęcie, które zostało wzięte z mojego Facebooka, <laughs> właśnie z szarfą urodzinową. Także no naprawdę życzenia są przepiękne. Właśnie, bo też w międzyczasie, jak nie nagrywałam, miałam taką przerwę, to tam było y, jakieś y, rozdanie awards, takie zrobiliśmy sobie też wewnętrznie w grupie, że były rozdawane takie nagrody jakby y, wirtualne właśnie awardsy, nie? I ja, słuchajcie, stałam się jakby ikoną całej grupy, bo robiłam memy, jakieś grafiki, tam rozśmieszałam tych ludzi i mi dali, dali za to pierwsze miejsce, nie? I tak już mnie nazywają taką ikoną tej grupy, nie? Dla mnie, słuchajcie, takim niesamowitym wyróżnieniem i takim szokiem, bo wiecie, czuję się taka doceniona, zauważona i, i naprawdę, no, no uszczęśliwia mnie to, nie? Że ludzie tak jakby, wiecie, że jestem potrzebna, że jestem ważna, bo zawsze gdzieś tam te moje znajomości czy przyjaźnie to, to były takie, no różne.
Że czasami po prostu się z ludźmi rozstawałam, też było, i też nie zawsze byłam rozumiana i tak dalej, więc bardzo się cieszę, że tutaj, tutaj mnie doceniają i jakoś tak, nie wiem, to jest fajne strasznie. No i, i mówię, i były te nagrody i tam, no naprawdę dużo, dużo fajnych, pozytywnych rzeczy się dzieje i ustaliłam już i może mi się uda to zrealizować, bo to wcale nie jest powiedziane, że to się nie uda, słuchajcie, bo yy, ogólnie to są yy, różne osoby jakby z całej Polski, nie? Ale niektórzy mieszkają w moim województwie, nie? Jesteśmy tutaj rozsiani po prostu po różnych miastach. Więc na pewno dla części osób yy, taka impreza na, na trzydzieste piąte urodziny, która by była w przyszłym roku, byłaby możliwa, żeby mogli się pojawić, nie? Dlatego pomyślałam sobie, że to by było trochę crazy, ale w sumie dlaczego nie? Na trzydzieste piąte urodziny nie zorganizować, słuchajcie, jakiegoś lokalu, jakieś tam, wiecie, wyżywienie, napoje, coś tam i zrobić taką imprezę typowo tematyczną, eurowizyjną. Że załatwić, żeby, wiecie, była playlista cały czas z piosenek z Eurowizji, żeby właśnie może się ludzie poprzebierali tak, żeby się kojarzyło z Eurowizją i cała ta tematyka tam, żeby to było, nie? I zrobić taki lokal po prostu na, na taką typową imprezę, nie? No bo wiecie, trzydzieści pięć to jest takie okrągłe, więc kto wie, kto wie. Jak się do, odpowiednio wcześnie y, się za to zabiorę, to uważam, że jestem w stanie. Na trzydziestkę udało mi się wszystko załatwić, słuchajcie, że był lokal, były, były załatwiona restauracja, wszystko jakby wiecie, w Warszawie organizowałam, więc też logistycznie się wszystko udało, nie? Także no, powiem wam, że jestem naprawdę szczęśliwa, mimo tego, że czuję się naprawdę dzisiaj kiepsko. Że po prostu moje ciało ma trochę takie dzisiaj wariacje, ale no ale cieszę się. Cieszę się, że mam ludzi takich y, fajnych, że, że ludzie pamiętają, że mi składają te życzenia, że piszą mi miłe słowa. No to jest naprawdę, naprawdę cenne. Pewnie też pod tym filmem napiszecie, także serdecznie wam dziękuję za każde życzenia, które, które napiszecie, bo to jest, to jest wręcz pewne, że będą. Więc każdej jednej osobie szczerze, szczerze dziękuję. Jestem wdzięczna, że jesteście, że przychodzicie, że wracacie na te filmy, że komentujecie. Naprawdę to jest, no ratujecie mnie. Można powiedzieć, ratujecie mnie, bo wiecie, w depresji, w różnych schorzeniach, no czasami jest taki naprawdę downgrade, wiecie, spadek yy, mentalny w dół i nie, nie jest to łatwe. W ogóle wydaje mi się, że jestem trochę poszarzała.
O, może teraz lepiej. Yy, wiecie, są takie momenty, że naprawdę się dołuje i, i bywa ciężko, a potem, wiecie, dodaję ten film. Czasami się zdarza, że rzadziej, no bo to wiecie, zależy jak mam czas i jak się, jak się czuję, czy dobrze, czy źle i, mm, i wtedy dodaję. Ale dziękuję Wam, naprawdę jesteście przekochani, przesuper i uwielbiam Was. I mam nadzieję, że ten film taki poklejony trochę z zewnątrz, trochę z domu, że Wam się podobał, bo ostatnio wyświetlenia trochę mi spadły. Yy, I że będziecie zadowoleni z tego powodu. Tymczasem ja kończę. Muszę trochę... Yy, to będzie na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Ściskam Was ciepło, zapraszam do innych moich filmów, do subskrypcji, do dawania łapki w górę. I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!